Co to kurde za sputnik?
Dobra.
No Sputnik.
Sierżant Trubacz. <laughs>
Coś w stylu lencernika.
Byłeś pancer?
Tak.
O,
Ja piskam, co to jest? Tym...
No, jesteś kulą bilardową generalnie.
Może jakieś tutaj ten... Aha, nic nie można dołożyć, żadnych tych, tylko amunicja jest, aha.
No właśnie nic nie można dodać. Dobrze.
Nic tam nie jest potrzebne.
I w sumie spoko. Dobrze, jakie tu jest?
W sumie tak powinno być.
Za każde zwycięstwo zyskujesz 7, na premce 7,5 tysiąca doświadczenia i 7,5 tysiąca siana. Nie, 750 doświadczenia i 7,5 tysiąca siana.
Dobrze.
Tarno.
Buongiorno, tutaj Bonc.
Co?
To, Marcin też to grał?
<laughs> O, jak słychać, Marcin tu ładnie, czyli Urbanhorn, ładnie tutaj już pogrywa w nowy tryb.
No odpaliłem się.
To jest nowy tryb w focie.
No ja chcę zrobić, bo chcę mody zainstalować i zarabiać na tego.
Kosmiczne jaja lub jaja Stalina, jak to woli. No i jedziemy.
Tam jedźcie, zaraz dołączę.
I zawsze w tych stojących na początku jest najłatwiej.
Lecimy, lecimy, panowie.
No to...
<laughs> Co to jest grane?
No, jest bekowe, nie?
No jest masakra. Śmiały.
Dobra, muszę stąd uciekać, bo zaraz.
Na auto-aimie, panowie, jedziemy.
No, dokładnie.
No i troszkę, żebym się tu...
Nie, Chciałem łebka generalnie zrzucić i nie wykręciłem. Ale zjebałem, ja pierdolę.
<laughs>
Ale to jest tak samo, jak pancer grał sam, to spieprzał. Potem ja przyszedłem, on zaczął spieprzać, ja zacząłem grać dobrze.
Jest, panie numer.
Potem przyszedł
Wow!
pancer i ja zaczęliśmy spieprzać, a Boncu gra dobrze.
<laughs>
O, jest niedobrze. Ej, ale ich zrobiłem!
O!
Ej, zrobiłem, widzieliście?
Mhm, widziałem. Dwóch załatwiłeś. Dobra.
Dwóch naraz.
O ja piskam.
Co prawda nie zaliczy mi fraga, bo oni przede mną przeskoczyli, ja zrobiłem, zdążyłem uciec.
Kurwa, no! I się utopiłem jak taki idiota.
No, to dokładnie tak jak ja. Widzę film.
A, jest, jest!
Nie, ty strzeliłeś bot pancera.
Ale...
No nie, no przed czerwonego strzeliłem, widziałem przecież.
Teraz zobaczymy.
Ja chcę coś takiego, żeby tak mi strzelał te 62A.
<laughs>
Za chuja taki mod będzie.
Byś tak wpadł i tak siódmym i wszystkich na <laughs> dwa strzały.
Ty tak strzelał. Taki efekt.
Kroimy go, kroimy go. Wow!
Uciekaj, gościu.
<laughs> Gościu ma chyba trochę problem.
No.
<laughs> Ty, a gdzie jest drugi?
Tam, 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 prosto, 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 jedziemy po niego.
No, tu się skitry. Skowany, czekaj. Losowe wydarzenie, uwaga, będzie też meteorytu, który właściwie nie, podskok, o kurde.
Nie, podskok.
<laughs> Dubstep poszedł.
Dalej, Boncu, Boncu, łap go, strzelaj!
Nie w tego. Tego! Tego!
Tego kurwa tego.
Tego! Tego! Jest!
Nie, dobrze.
Poszedł! Do piachu! Kurde, sputnik!
A, wygraliśmy.
No, czego trafię?
A masz!
Dobrze.
<laughs> Dobicie. Dobre, dobre. <laughs> I gościu skinął.
Jeszcze jednego naszego strzaskał meteoryt.
Dobre, dobre, dobre. <laughs>
Powalona gra, nie?
Ale Boncu szybko zajarzył, o co chodzi.
Ale dobre.
Dobra, mi zostały jeszcze dwie bitwy do wygrania z tym.
O Jezu. A to doświadczenie gdzie idzie? Nigdzie. Aha.
Na ten czołg.
No ten Joe, potem pewnie na ISO 8 przerzucą, czy na coś takiego, nie wiem.
To jakbym miał ISA 8.
Na
No ten...
No, dokładnie.
MS1.
To jakbym miał ruskie czołgi. <laughs> Już mam zaproszenia z tego. Z tego. Z klanu już zaproszenia na kosmiczne jaja.
Kosmiczne jaja, więc Boncu, jak go
O co tu chodzi w ogóle?
Masz wrzucić przeciwników do tych 6 dziur, które są wokół.
strzelisz, to go odpychasz.
Kule bilardowe, widzisz?
No czaję. Jak się strzela, to cię...
A i uważaj, bo są takie wydarzenia losowe.
Jak się strzela, to cię wywala, tak? Gdzieś tam, coś tam.
No, pcha się go, no.
Są wydarzenia losowe i na tych górkach spadają meteoryty, jak cię walnie, to niestety.
Na przykład meteoryty zaczynają pizgać.
No spoko.
Żegnaj, Boncu. Do przód!
Wow! Pist, pist, pist.
Pi!
<laughs> Kurwa, co to jest? Aj tutaj. A, w niebo spadnę!
Tak.
Wal się. <laughs> Prawicie, kurwa!
Boncu, dawaj Boncu, dawaj.
<laughs> Sorry,
Młody, ty łajzo.
<laughs>
Wal się, jej, spadł jeden.
Zabiłem pantera i siebie. <laughs>
Młody. Jeszcze ci zaliczyło na -1, no już z perfidą żeś nie trafił.
O, to strzała w plecy i poleciał.
Najbardziej legendarny troll to jest dzisiaj z HBO. Napisali, że nowe odcinki Gry o Tron będą cenzurowane. A potem ktoś tam się pytał, czy na HBO Go też, a tam napisali, że tam jeszcze gorzej, bo tam będzie nawet cenzurowana broń bohaterów i alkohol.
A wiara w to uwierzyła i jacy oburzeni byli i się pytali, kurna, a to po 22 jest, czemu i tak dalej.
No zaraz będzie podskok.
Łożesz, fuck, co to było? Nie!
Podskok.
Nie, kurwa, nie!
Giniesz.
Aaaa! Jeden ze mną wpadł.
Dawaj. No <laughs> to najlepszy to był Pancer i ja. Jem, Pantera.
Dobrze się bawicie.
Ja pierdolę, to jest pojebane.
No.
Ale jest, ale wiesz co, my już znaleźliśmy w tym jakiś tutaj troszeczkę, trochę skille już mamy ze złotym, znaczy jak się do
To wszystkie... Nie, no jest, jest.
No tak, zajebiste skille Pancer.
siebie nie
No ja widziałem.
No tak.
przede wszystkim, nie?
<laughs> No, Pancer to ma we wszystkim skilla przecież, no kurna.
Świetne skille. Mhm.
No, jak po chwili tak
Nie kpij.
Pancer to jest ta MacGyver, Chuck Norris w jednym.
Byle dobrze strzelić w tego gościa tam, któregoś jest nad krawędzią.
Dokładnie. Najlepiej od boku, bo wtedy traci przyczepność.
No tak, w gruncie rzeczy to jest tak naprawdę wyczeki... O, no,
Podskok.
Tutaj jest bardzo wykorzystana ta nowa fizyka.
No.
No, świetnie jest, no.
no.
Że wiesz, wszystko się może wyczasnąć, przewrócić i tak dalej.
Ale w gruncie rzeczy jak się przewracasz, to tam po chwili wracasz na te. O.
Ale go...
<laughs> Ale go zrobił!
No. Dobra, to jest jeden na jednego.
A tamten gościu
On zaraz zginie.
po krawędzi biegł.
Zobaczymy.
No. 1 na 1, to remis będzie.
Despiego wywaliło. No, on go stara się przytrzymać nawet na meteory. Kurde, impuls.
Impuls.
Słabo.
No zależy gdzie wylądują, nie?
Co to jest impuls?
To, że zaczyna cię przyciągać do środka i po
No dziś się was przeciągnie.
A.
prostu przerzuca cię na drugą stronę, jak stoisz na mapie. Ale w tym momencie, jak jest cała mapa graczy, to wiesz, no tam trajektoria jest bardzo nieznana, jak polecisz.
<laughs> Ci tu się strzelają, ty.
Dobra, jadę tym gównem.
Koniec.
No, remis. Dobrze. Niestety za remis nic nie dostajesz, za porażkę też nic nie dostajesz, ale również nic nie tracisz.
A, chciałbym przypomnieć wszystkim, że jeśli ktoś się zainstalował, to mody mu przestały działać, nie?
Tak. Ale musiałeś to zainstalować i tak. Sputniki, kurde.
Jak dla mnie to najfajniejsze i tak była piłka nożna.
Nie, ale słuchaj, Urban, jakby to było takie wydarzenie, mówię, że nagle dostajesz na przykład na 20 sekund, walisz po 400 takimi laserami co
No, piłka nożna była śmieszna.
Na 20 sekund to by było za długo.
chwilę, nie? No ale...
Nie, bo tym gównem i tak nie da się trafić.
No, 20 sekund i potem wiesz, kto by kogo
Lubię.
To ja wiem.
wybił, to jest, wiesz, raz na bitwę coś takiego, nie? No, fajne. I to by wystarczyło. Do boju!
<laughs> Dzięki.
A nie, to Boncu. Lecimy!
No i nie ma jednego.
Jest, dobra. Jeden.
Leci, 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 leci.
Raniu, gdzie uciekasz?
Impuls.
Impuls.
Wow.
Ale łebka tam posłałem jakimś ruchem kolistym.
No czemu nie trafiłeś, ty nubie? Już byśmy go rozwalili.
<laughs>
Okej, się na chwilę. Nie chcesz uciec, ty zaganiać go.
Za jaja go.
No
Jest.
No dobry go.
Podskocz.
Aaaa! Mamy jakiegoś awka u nas.
No dobra, ważne, że jeszcze żyje.
Afek tutaj to nie przeszkadza za bardzo w sumie.
Afek.
Afek.
Czy Afek, czy jak go nazywać?
Afek brzmi fajniej.
Fafek?
Afek.
Afek. Afek.
Kolejnego mamy.
O, dobra. Ktoś tam się utopił, ale i nasz i.
Trzy fragi, chłopaki, trzy fragi.
Kurna, pancer ma 3 fragi. Ja pierdzielę.
Jako jedyny.
Co za...
W sumie w całej bitwie jest tylko jeden koleś, który ma 3, a drugi, który ma 1. A reszta się pozabijała sama.
Podskok.
No, dokładnie. Lecę go bonca!
Nie, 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 nie. Ła!
To jest, zrąbałeś się?
Prawie.
Patrz!
Łe, kurde, sorry.
No.
User joined your channel.
Panciorno.
Buongiorno, buongiorno.
Dobry Wojtek.
Tata.
Chodź, są kosmiczne jaja Stalina.
A, w tym, tak?
No.
Chodźcie. No. I co, trzeba tam się wpychać do tych dziur, nie? Z lawą?
No.
No dalej, szybciutko. Chyba nie będę musiał jakiegoś momentu pomierać.
Uwaga, meteory.
Też meteorytu.
Będziesz musiał.
Nie no to mega.
O.
<laughs> Dobry.
Księżycowa awantura. I jak to się w to gra? Ile na ile i jak tam plutony?
Najlepiej plutonami właśnie.
7 na 7 i w Plutonach. Okej, wygrałem.
Ale żeśmy wygrali.
Pięknie.
Ale ile osobowe?
Łe tam.
3.
7 na 7.
<laughs> Ty gnido! Nie!
Ale plutony.
Plutony po trzech.
Osobowe też. Aha.
Normalnie po trzech.